Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj spotykamy się u mnie w domu. Pokażę Wam, jak wykonać zabieg kosmetyczny na kosmeceutykach firmy Larens w domu. Zaczynamy od demakijażu twarzy, szyi i dekoltu, skupiając się głównie na oczach. Zmyty makijaż. Teraz bierzemy DermoWasha po to, żeby dokładnie domyć wszystkie resztki zewnętrznego świata z naszej skóry. DermoWash się delikatnie emulguje. Klientka może czuć delikatne pieczenie, aczkolwiek tutaj skórę mam twardą, mocną, grubą. Nie powinno być takiego efektu. Wykonujemy delikatny masaż. Oczywiście każda z Was może sobie wykonać też taki zabieg w domu samodzielnie. Młynek mnie zabije za to. Pamiętajmy o tym, żeby DermoWasha bardzo dokładnie zmyć wodą. Najlepsza jest do tego chusta kosmetyczna. Osuszamy such-, yy, skórę suchą chusteczką i w ten sposób przygotowaną ją mamy do położenia peelingu enzymatycznego. Nakładamy go ręką, nie potrzebujemy pędzelka. Nakładamy cienką warstwę na całą twarz, szyję i dekolt. Możemy oczywiście cały czas masować, pod warunkiem, że mamy wilgotne dłonie. Możemy w sobie wspomóc <clears throat> wilgotność serum peptydowym. Tutaj akurat nie ma takiej potrzeby, ja mam wilgotne dłonie, więc kiedy wykonujecie same peeling enzymatyczny, możecie go położyć na około dziesięć minut na twarz, po czym dopiero trzy cztery minutki masować. Nie musicie masować przez cały czas. Po dziesięciu minutach zmywamy peeling enzymatyczny z twarzy. Osuszamy chusteczką.
Psikamy serum peptydowym. Mamy skórę przygotowaną do tego, żeby podać jej substancje aktywne. Pod oczy proponuję Syn Ake. Jest on konsystencji żelowo-kremowej. Grubą warstwę nakładamy pod oczy, a potem <clears throat> przemasowujemy, tak żeby znalazł się on również na górnej powiece. Pamiętajmy, że skóra pod oczyma jest dużo cieńsza niż we wszystkich innych miejscach twarzy i bardziej narażona na ruchy mimiczne naszej twarzy. Ma bardzo dużo ruchomych mięśni, a nie ma tkanki tłuszczowej, więc wszystko na niej widać bardziej. O oczy powinnyśmy dbać każdego dnia. Drugim moim ulubionym produktem do pracy w domu jest Lipocoll dwudziestoprocentowy. Nakładam go na całą twarz. W tym czasie, kiedy Lipocoll nam się wchłania, przygotowujemy sobie maskę. Maskę BioRenew w płacie. Jest to maska detaliczna. Masa, która, którą jest nasączona, jest konsystencji emulsyjnej, bardzo delikatnej. Wyciągamy z opakowania. Ostrożnie i bardzo delikatnie rozkładamy na całej twarzy. Ściągamy folię, którą jest ona osłonięta i dopasowujemy do kształtu naszej twarzy. Na szyję i dekolt ja nakładam zawsze grubą warstwę kremu G L A, G L A Serum, teraz tak ono się nazywa, po to, żeby następowała głęboka, intensywna regeneracja i powrót prawidłowej bariery lipidowej na skórkę. Można go w takich zabiegach używać jako takiej domowej maski w kremie. Z, masmo, z maską nasza klientka będzie siedzieć około trzydziestu minut. W tym czasie, już jesteśmy w domu, może sobie spokojnie pić kawę i odpoczywać. Minęło trzydzieści minut, ściągamy maskę. Ona nam się wysuszyła praktycznie cała.
Wyrzucamy. Skóra jest ładnie nawilżona, rozjaśniania, ale potrzebujemy kremu. Tutaj podam krem Lifting Face Cream. Pamiętajmy, że jest to krem, który świetnie się sprawdza pod makijaż. Zawiera karagenian, naturalny silikon. Będzie <clears throat> bardzo ładnie utrzymywał wszystkie produkty kolorowe. I na tym możemy zakończyć zabieg. Czekamy, aż się wszystko ładnie wchłonie. I na koniec powtórzymy produkty, które zostały użyte. Pamiętajcie, że taki zabieg możecie sobie zrobić w domu co, y, każdego dnia. Oczywiście maskę y, nakładamy raz w tygodniu. Nie trzeba jej nakładać częściej. Ona przez następnych pięć sześć dni pracuje w skórze. Substancje aktywne, które się przedostają do skóry, pracują i nie trzeba jej powtarzać częściej. Kremy, serum, jak najbardziej tak. Skóra jest tak napompowana w tej chwili, że nie wchłania kremu. Dobrze. Zmycie makijażu było wykonane płynem micelarnym i dermowashem. Następnie serum peptydowe, o którym nie zapominamy i używamy go w międzyczasie. Ono nam um, uruchamia procesy naprawcze w skórze dzięki peptydom, które zawiera. Pod oczy położyłam Syn Ake. Idealny krem z biotechnologicznie przygotowanym peptydem przypominającym botoks. I tak też on pracuje. Nakładamy go pod oczy i w sytuacjach, kiedy jest taka potrzeba, możemy go nałożyć również wokół ust. Mój ulubiony preparat Lipocoll dwadzieścia. Możemy go używać pod każdy krem, albo jeśli jest taka sytuacja, że możemy nie nakładać na niego kremu, również może być nakładany sam. Wszystko kwestia cery i skóry. Na szyję, dekolt użyłam kremu G L A Serum i do pielęgnacji po masce, którą zdjęłam, maska BioRenew detaliczna i na koniec Lifting Face Cream. Dziękuję bardzo.